W początku wsłuchajmy się w słowo, które jest zapisane w Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 11, 25 i 26 werset. Takie proste słowa. W tym czasie odezwał się Jezus i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Zaprawdę, Ojcze, bo tak się Tobie upodobało. Pan Jezus, kiedy rozmawiał z ludźmi, zanim cokolwiek zaczął mówić, też zwracał się do Ojca. Często możemy poczytać, że szedł i modlił się, w odosobnieniu modlił się, czy to rano, czy to nawet zanim zaczęło świtać i późnym popołudniem i późnym wieczorem również Pan Jezus modlił się, wysławiał Ojca. I tutaj też nam mówi: wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi. Bo uwielbienie, cześć należy się tylko i wyłącznie Bogu. Ale niesamowite słowa mówi: dziękuję Ci, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Te wszystkie rzeczy, które On mówił, zostały zakryte przed mądrymi tego świata, a zostały objawione prostaczkom. Czy to oznacza, że ci, co mają, nie wiem, wyższe wykształcenie, to już nic nie zrozumieją? Nie, to chodzi o to, żeby być prostym, takim prostaczkiem w sercu. Aby otworzyć się i wyzbyć swojej mądrości, zaprzestać tego, co do tej pory poznałem, nauczyłem się, co myślałem o sobie, ale aby poddać się Bogu i w prostocie przyjść do Niego. Jak przyjść w prostocie? No tak jak dzieci. Z taką dziecinną ufnością, bo na to też wskazuje Pan Jezus, że mamy przyjść jak dzieci. Nie mamy być dziećmi. Niekoniecznie mamy rozumować jak dzieci, ale podchodzić do tego wszystkiego właśnie jak dzieci. Bo tak się zaprawdę, Ojcze, Tobie upodobało, że objawiłeś się tym prostym. Oczywiście to też oznacza w pewnym momencie, że jeżeli nie mamy wykształcenia, może o sobie myślimy, albo no tak to jest czasami. Nie mamy wykształcenia nie wiadomo jak wielkiego. Albo myślimy o sobie, no cóż ja mogę, to tamci się uczyli, to oni coś wiedzą, ja prosty nic. Ale jeżeli nasze serce w prostocie chce poznać Boga, to Bóg pozwala się odnaleźć tym, którzy chcą Go szukać, którzy do Niego wychodzą. Apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian, w pierwszym rozdziale też takie słowa napisał od 26 do 29. Przypatrzcie się zatem sobie, bracia, kim jesteście według powołania waszego, że niewielu jest między wami mądrych według ciała, niewielu możnych, niewielu wysokiego rodu, ale to, co u świata głupiego, wybrał Bóg, aby zawstydzić mądrych, i to, co u świata słabego, wybrał Bóg, aby zawstydzić to, co mocne.
I to, co jest niskiego rodu u świata, i to to, co wzgardzone, wybrał Bóg, w ogóle to, co jest niczym, aby to, co jest czymś, unicestwić, aby żaden człowiek nie chełpił się przed obliczem Bożym. Może są ludzie i wiemy, że są ludzie, którzy spędzają dużo czasu nad Słowem Bożym. I bardzo dobrze, że spędzają dużo czasu nad Słowem Bożym. Ale mogą zrozumieć to, co tam jest napisane, nie poprzez to, jak są inteligentni, nie jak skończyli jakie szkoły, ale jak w prostocie serca podeszli do tego. Kiedy rozważają i możliwe, a niemożliwe, zapewne tak będzie, kiedy będziemy rozważać Słowo Boże, pewne rzeczy będą niezrozumiałe, a pewne rzeczy będą się nam w ogóle nie zgadzały. Wiele rzeczy w ogóle będzie bez sensu. Na logikę bez sensu. Ale wiecie co? To jest myśl Boża. Tu zawarta w tym słowie jest myśl Boża. Jeżeli my chcemy naszą myślą przyrównać się do myśli Bożej, to z całą pewnością to musi być niespójne, to musi być nawet głupie bardzo często. Ale tak wyraźnie upodobało się Bogu przez głupie zwiastowanie. Tym prostym ludziom objawić i przyjąć pewne rzeczy, które dzisiaj wydają nam się bez sensu. Ale Bóg mówi, tak to właśnie ma być. Weź, przyjmij to w prostocie serca. Bądź tym prostaczkiem, nie prostakiem, ale prostaczkiem. W prostocie serca. To jest piękne, że możemy się zgromadzać w prostocie serca i tak Bóg chce, abyśmy się zgromadzali, abyśmy wielbili Jego święte imię. I wtedy zobaczymy, jak wiele rzeczy zostanie nam objawionych. Kiedy przestaniemy kombinować, to nie jest możliwe. To na pewno nie może się udać. Pamiętam, jak kościoły się zamykały. Wszystkie kościoły się zamykały, a Bóg poruszył moje serce i mówi, otwórz kościół. Załóż zbór lokalny i wyjdź na zewnątrz. Panie, przecież wszyscy mówią, że mamy siedzieć, gdzie nie wolno wychodzić. Idź i wyjdź. No i co, Panie, będę miał duży kościół? Idź i wyjdź. I wtedy, kiedy wszyscy mówili, że mamy się zamykać, myśmy się otwarli. Nie otwarliśmy się jako kościół, tylko otwarliśmy się na Boga i na Jego Słowo, aby w prostocie patrzeć i czerpać z tego, co On do nas mówi. Cieszę się, że są ludzie, którzy rzeczywiście dokładają starań. Sam dokładam starań, aby czytać, aby zgłębiać Słowo Boże. Ale nie poprzez wykształcenie na tej, tamtej szkole. Chociaż to wszystko jest oczywiście dobre. Nie poprzez to, że ktoś ma większe IQ, a ktoś ma mniejsze, chociaż mam wysokie i bardzo dobrze. Ale ten, co ma wysokie, ten, co ma niskie, może w prostocie serca zrozumieć. Ten, co ma wysokie IQ, może tego nie zrozumieć, kiedy będzie starał się to na swoje, po swojemu przeanalizować, bo coś mi się nie zgadza.
Wiele rzeczy się nie zgadza, ponieważ swój umysł, swoje myślenie przykładamy do Słowa Bożego. To nie może się po prostu zgadzać. Słowo Boże jest inne, dlatego Bóg wzywa nas, nawróćcie się. Zmieńcie swój sposób myślenia. Nie na inny, nie na innej osoby, tylko na Boży, na mój sposób. I kochani, wierzę, że dzisiaj to nabożeństwo również będzie dobre, niesamowite, wspaniałe. Kiedy w prostocie serca przyjdziemy do Boga, będziemy Go wielbić i zobaczymy, jakie cuda zaczną się dziać, takie, do których do tej pory nawet nie myśleliśmy, nie czytaliśmy. Amen.
Jeśli się podobało, to udostępnij dalej, daj kciuka w górę, napisz komentarz albo podziel się, skąd jesteś. W ten sposób i ty, drogi słuchaczu, przyczynisz się do szerzenia Ewangelii Jezusa Chrystusa.